Plotki transferowe w Ekstraklasie. Co się może wydarzyć tej zimy, jeżeli chodzi o zakupy w najlepszej lidze świata? Cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie na moim kanale 365 dni o piłce, przy mikrofonie Piotr Rzepecki. Dziś pogadamy sobie o temacie, który jak zresztą zwykle rozpala wyobraźnię, a więc pomówimy sobie o najciekawszych plotkach transferowych, czyli co się może wydarzyć tego stycznia, a także lutego w Ekstraklasie. Sporo na temat transferów wewnętrznych, a więc z jednego klubu ekstraklasowego do drugiego, także tym bardziej no to jest fascynujące. Natomiast na samym początku prośba do Was, moi drodzy, zostawcie koniecznie na dole kciuka w górze pod filmem, a także subskrypcję kanału, żeby żaden film Wam nie przepadł, a jednocześnie, żeby tworzyć tę fantastyczną społeczność, ponieważ muszę dodać, że powolutku zbliżamy się do tej granicy 25 tysięcy subów. Jeszcze nam trochę zostało i nie wiem, czy ten próg przekroczymy jeszcze w tym roku 2024, natomiast Wasza w tym rola, żeby koniecznie zostawić łapkę, subskrypcję, no i żeby ta nasza piłkarska rodzina się powiększała. Natomiast żeby rozpocząć z przytupem, zacznijmy może najpierw od planów transferowych Rakowa Częstochowa, ponieważ mówi się sporo, że medaliki tego okresu zimowego nie chcą zmarnować, a chcą go wykorzystać. Przede wszystkim Tomasz Pieńko, a więc zawodnik Zagłębia Lubin, który właśnie skuszony przez Raków. Natomiast jak się okazuje, sam zawodnik Zagłębia zdementował to w wywiadzie dla Piłki Nożnej, ponieważ Pieńko miał zostać bohaterem letniego transferu właśnie z Zagłębia do Rakowa. Wówczas pojawiła się nawet konkretna kwota 3 miliony euro, które zaproponował klub spod Jasnej Góry. Natomiast sam klub, a także zawodnik nie byli specjalnie skłonni na tę propozycję, ponieważ Pieńko chce odejść po sezonie, kiedy jeszcze jeden pełny sezon rozegra właśnie w barwach Zagłębia i najprawdopodobniej, mówię najprawdopodobniej, bo jeszcze nie wiadomo, tej zimy nie opuści ekipy z Lubina. Natomiast wszystko się może wydarzyć w ciągu tych najbliższych tygodni, ponieważ jeżeli ta kwota zaproponowana przez Raków będzie wysoka i dajmy na to 3,5 bądź 4 miliony euro, to wydaje mi się, że Zagłębie jednak może się zgodzić w świetle tych fajnych warunków finansowych. Jednocześnie sam zawodnik też będzie chciał przemyśleć pewne swoje kroki. Natomiast, tak jak powiedziałem wcześniej, w rozmowie w Piłce Nożnej powiedział też, że nie jest specjalnie do tego przekonany i że najprawdopodobniej będzie chciał latem opuścić zespół Zagłębia. Raków jednak się nie zatrzymuje, ponieważ kolejnym zawodnikiem, który jest tutaj na radarach zespołu Marka Papszuna, jest napastnik Imad Rondić. Mówiło się sporo, ja zresztą też mówiłem o tym wcześniej, nagrałem też taki osobny odcinek na ten temat, że wkrótce z Radomiaka do Rakowa może przyjść Leonardo Rocha. Natomiast okazuje się jeszcze co innego, że Marek Papszun zakochał się w jeszcze innym napastniku grającym w Ekstraklasie, a więc w Imadu Rondiczu, a więc zawodniku, który strzelił w tym sezonie ligowym 9 goli, który błyszczy w barwach Widzewa, no i który z Widzewem ma kontrakt tylko do końca tego sezonu i okazuje się, że niespecjalnie ten piłkarz chce przedłużyć swoją umowę z RTS-em i właśnie może się pojawić taka opcja, że na pół roku przed końcem kontraktu dołączy do zespołu Rakowa. W kontrakcie Rondicza jest zapis, że ta umowa się może przedłużyć, natomiast pytanie właśnie, czy po pierwsze z tego skorzysta, a po drugie, czy wypełni kontrakt, czy jednak na pół roku przed końcem odejdzie z tego klubu. No bo patrząc tak z perspektywy Rakowa, no to w ogóle wydaje mi się, że to byłby napastnik tak idealnie skrojony pod Marka Papszuna, jeszcze bardziej profilem pasującym właśnie do idei tego szkoleniowca niż zawodnik Radomiaka, a więc Leonardo Rocha. Jeżeli chodzi o Rochę, to najpewniej te przenosiny Portugalczyka zostaną dopięte i tej zimy dołączy do Rakowa, no ale z drugiej strony myślę, że tutaj gdyby jeszcze Rondić został sprowadzony, no to w ogóle Raków by tak urósł w naszych oczach i byłby chyba głównym kandydatem do mistrzostwa, walcząc z Lechem Poznań. Natomiast na bazie świetnych zakupów nie wiem, czy ta na przykład moja decyzja, moja diagnoza co do tego, kto będzie mistrzem Polski, nie byłaby inna. Oczywiście zobaczymy, jak to się potoczy, natomiast moim prywatnym zdaniem, jeżeli te przenosiny zostałyby zmaterializowane tej zimy, a więc Rondić z Widzewa do Rakowa, to byłby absolutnie najciekawszy transfer ostatnich miesięcy, natomiast żeby się nie zatrzymywać, patrzymy dalej i teraz warto pogadać o Górniku Zabrze, ponieważ Górnik rozgląda się za nowym obrońcą i prawdopodobnie, przynajmniej zdaniem weszło, tej zimy zakontraktuje Michała Synosia, to jest wyróżniający się zawodnik Stali Rzeszów, jeden z wielu tych, powiedziałbym, młodych wilczków trenera Zuba, który błyszczy w zasadzie w każdym spotkaniu. No i właśnie pierwszoligowa Stal Rzeszów może go stracić na rzecz Górnika Zabrze. Synoś w tym sezonie rozegrał łącznie 14 spotkań, bo to jest 13 meczów na poziomie pierwszej ligi, a także jedno spotkanie w Pucharze Polski przegrane z Pogonią Szczecin 0-3. Jak sobie w ogóle spojrzymy na kadrę Stali Rzeszów, to jest coś niezwykłego, ilu zdolnych chłopaków występuje właśnie w tym zespole, bo to nie jest tylko Synoś, to jest też Kądziołka, to jest Łyczko, to jest Warczak, chłopaki z rocznika 2003, 2004 czy nawet 2006, więc wydaje mi się, że w ogóle wkrótce tutaj w Stali Rzeszów nie chcę powiedzieć, że będzie wyprzedaż, natomiast taka przestrzeń do tego, żeby dokonać ciekawych wzmocnień, że ci chłopacy dokonają kolejnego kroku, dołączając do różnych klubów ekstraklasowych. To są zawodnicy, którzy no nie są, powiedziałbym, takimi postaciami marginalnymi, są fajną ciekawostką, że są generalnie młodzi i są w kadrze, tylko są głównymi postaciami tego projektu trenera Zuba, którzy grają w zasadzie w każdej kolejce. No i właśnie ciekawy przykład to jest Michał Synoś, który podobno wkrótce ma zostać nowym zawodnikiem Górnika Zabrze.
Footballteam.pl. Darmowa przeglądarkowa gra w formie menadżera piłkarskiego. Stwórz i rozwijaj swojego zawodnika. Zdobywaj i kraftuj przedmioty. Trenuj, otwieraj paczki lub handluj nimi, zgarniając walutę potrzebną na boost dla twojej postaci. Załóż swój klub, ulepszaj stadion i pnij się na szczyt piłkarskiego świata, rywalizując w piłkarskich ligach online. A w przerwach od treningu kolekcjonuj karty zawodników, zbuduj silną talię i stocz pojedynki z innymi graczami. Dołącz do nas już teraz i zgarnij bonus powitalny.
Teraz zaglądamy do obozu Gieksy, a więc jakie plany na tę zimę ma ekipa Beniaminka. Sporo na temat właśnie GKS-u Katowice napisał jeden z moich kolegów redakcyjnych, a więc Michał Grzęda, na portalu 365dniopilce.pl. Oczywiście zostawiam teraz tutaj linka do tego artykułu. Natomiast żeby sobie to wszystko skrócić i opowiedzieć, jakie są plany Gieksy, to być może na pół roku przed końcem kontraktu, ponieważ ten piłkarz jest tylko wypożyczony do GKS-u Katowice, może wrócić do Lecha Poznań Jakub Antczak, pomocnik, który w zasadzie nie gra w zespole z Katowic, który wydawało się, że będzie takim drugim Antonim Kozubalem, no, który ma duży problem, żeby się łapać. Być może właśnie wróci do Poznania. To wypożyczenie może zostać skrócone w świetle tego, że raczej no, nie daje tyle, ile od niego oczekiwano. Natomiast tak patrząc z drugiej strony, no myślę, że mimo wszystko lepiej być w zespole z Katowic, gdzie te szanse na granie będą jednak wyższe niż w Kolejorzu. Natomiast zobaczymy, jakie będą plany zawodnika, Gieksy, no i samego Lecha Poznań. Teraz z kolei zaglądamy do zespołu Mistrza Polski, a więc Jagiellonii Białystok. Ja o tym mówiłem dużo przy okazji tych podcastów o Jagiellonii, że tutaj dla dobra Jagiellonii, dla dobra naszego wspólnego dobrze by było, gdyby wszyscy zostali w klubie, żeby z tego zespołu nikt nie odchodził, ewentualnie żeby dokonano kilku transferów przychodzących. Natomiast jeżeli chodzi o zawodników, którzy ewentualnie mogą opuścić szeregi Jagiellonii, to jest na pewno Mateusz Skrzypczak, ponieważ mówiło się sporo, że w tym zawodniku, no nie chcę powiedzieć zakochany, ale zauroczony jest Kosta Runjaić, który obecnie prowadzi Udinese, no i który widziałby właśnie w Skrzypczaku zawodnika, którego mógłby tutaj pozyskać. No jeżeli chodzi o Skrzypczaka, no to on trochę stracił, jeżeli chodzi o tę rundę jesienną. Pamiętałem ten okres kontuzji, natomiast kiedy wrócił, znów grał naprawdę na wysokim poziomie. No i generalnie to jest taki zawodnik, który aspiruje do tego, żeby grać w reprezentacji Polski. Zresztą w tej kadrze mógłby zagrać, gdyby nie ten pechowy uraz, którego doznał w meczu z Legią Warszawa. Jestem jego wielkim fanem, należę do fanklubu i generalnie mu kibicuję i wydaje mi się, że będzie grał regularnie i dużo i będzie prezentował swoją taką odpowiednią formę, no to zapracuje sobie na te powołania na mecze marcowe reprezentacji Polski. Natomiast pytanie właśnie, czy pojedzie na tę kadrę jako zawodnik Jagiellonii, czy już jako piłkarz Udinese, ponieważ mówi się sporo, że tej zimy może Jagę opuścić. Na szczęście spadł taki kamień z serca po tych słowach Afimico Pululu, który powiedział, że z Jagiellonii że z Jagiellonii odchodzi, a przynajmniej nie zimą, więc właśnie pytanie, jeżeli nie Pululu, no to kto odejdzie z zespołu z Białegostoku? Gdybym miał typować, no to właśnie może być Mateusz Skrzypczak. I na koniec jedna taka plotka transferowa dotycząca Bena Ledermana, jakoby młodziutki, albo już taki nie młodziutki, ale zdolny piłkarz, w zasadzie 24-letni, który powinien grać dużo, a nie gra w ogóle, miałby odejść do Zagłębia Lubin. Wcześniej mówiło się sporo na temat Arki Gdynia, że Lederman miałby właśnie powędrować wzorem swojego byłego trenera, więc Dawida Szwargę, który od rundy wiosennej będzie prowadził Arkowców. Natomiast jeżeli chodzi o Ledermana, to w ogóle jest taka przykra historia, bo ja osobiście pamiętam go w tym sezonie mistrzowskim Rakowa jako takiego zawodnika, który dawał jakość, który był taką ciekawą opcją do gry w drugiej linii i który zawsze szukał tego prostopadłego zagrania, który lubił taką nieoczywistą grę, który lubił podania progresywne. Natomiast jeżeli sobie patrzymy na jego liczby, no to jest jeden wielki dramat, ponieważ Lederman w tej rundzie jesiennej w barwach Rakowa zagrał łącznie 4 spotkania, natomiast jak sobie to rozłożymy na minuty, to jest tylko 148 minut. Tyle otrzymał tej jesieni w zespole Marka Papszuna. A więc w świetle chęci gry regularnej, w świetle chęci w ogóle gry jakiejkolwiek, bo wydaje mi się, że tutaj w Rakowie nie ma na to szans, w świetle tego duetu Berggren-Koczerhin, musi ten zawodnik poszukać minut, musi poszukać nowego klubu i wydaje mi się, że rozsądną opcją, przynajmniej w teorii, byłoby Zagłębie Lubin. Mówi się o tym sporo, natomiast właśnie pytanie, czy ekipa Miedziowych chciałaby go pozyskać na przykład w formie wypożyczenia, czy też transferu Definitywnego. Natomiast tak to wyglądało, żeby sobie to też podsumować. Zerknijcie, moi drodzy, to jest ten spis zawodników, którzy mogą wkrótce zmienić klub, a więc którzy mogą zostać bohaterami ciekawych, nieoczywistych transferów. To jest przede wszystkim Imad Rondić, o którym mówi się, że może odejść do Rakowa, podobnie jak Tomasz Pieńko, natomiast moim zdaniem ten drugi raczej odejdzie latem, raczej opuści zespół Zagłębia po sezonie. No i właśnie pytanie, czy to będzie zagranica, czy też ewentualnie Raków Częstochowa. Sporo się też mówi na temat przyszłości Jakuba Antczaka, że może zimą wrócić do Lecha, że to wypożyczenie może zostać skrócone. Jeżeli chodzi o Michała Synosia, no to zawodnik Stali Rzeszów jest skuszony przez Górnik Zabrze i wkrótce też do tego transferu może dojść. No i też oczywiście na koniec Mateusz Skrzypczak, a więc jeszcze zawodnik Jagiellonii, który jest skuszony przez Udinese, czy Ben Lederman, który obecnie występuje w Rakowie, czy w zasadzie występuje, no jest piłkarzem Rakowa, ale nie gra i który mógł odejść, mówiło się o tym wcześniej, do Arki, natomiast obecnie taką najbardziej realną opcją jest odejście do Zagłębia Lubin. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o te najnowsze plotki transferowe, te najnowsze spekulacje. Dajcie oczywiście znać, który ruch waszym zdaniem jest najciekawszy i ewentualnie co byście doradzili tym zawodnikom, jeżeli chodzi o tych piłkarzy, których wymieniłem, czy mają odejść, czy mają zostać, czy mają też poszukać sobie ewentualnie innych kierunków. Kanał 365 dni o piłce. Wielkie dzięki za oglądanie tego filmu, moi drodzy. Zachęcam oczywiście też do subskrypcji kanału, do kciuków w górze pod filmem. Pozdrawiam i do zobaczenia.